Meldujemy się na posterunku, by zacząć przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata. Kłaniam się i już mówię, co mam dziś dla Państwa. Liverpool po tragedii. Ofiary rajdu samochodowego w tłumie kibiców nadal w szpitalu, a policja ustala okoliczności. Król Karol w Kanadzie na inauguracji nowego parlamentu zaznacza królewską pieczę nad krajem klonowego liścia. sto pięćdziesiąt miliardów euro w funduszu dozbrajania Europy zatwierdzone. Zaczynamy od Liverpoolu. Wykluczono zamach terrorystyczny i policja cały czas bada okoliczności wypadku, do jakiego doszło wczoraj wieczorem, gdy rozpędzone auto wjechało w tłum świętujących zwycięstwo kibiców. Do jakich wniosków dochodzą służby, opowie Państwu Artur Kieruzal.
Liverpool wciąż nie może otrząsnąć się po dramatycznym wydarzeniu, do jakiego doszło podczas parady piłkarskiej drużyny świętującej swój wielki ostatni sukces. Zamiast święta radości i sportowego triumfu niestety wydarzyła się tragedia. Lekarze wciąż walczą o życie i zdrowie poszkodowanych, łącznie czterdziestu siedmiu osób, w tym czworga dzieci. Służby medyczne poinformowały, że stan jednego dziecka oraz trojga dorosłych pacjentów wciąż przebywających w szpitalach w Liverpoolu wciąż jest bardzo poważny. Do tragedii doszło w miejscu w zabezpieczonym przez setki funkcjonariuszy. Policja bada, jak mogło dojść do tak dramatycznego zdarzenia i dlaczego pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna z okolic Liverpoolu, jak potwierdzono, biały Brytyjczyk, sforsował barierki i wjechał rozpędzonym samochodem właśnie tutaj, w tłum świętujących ludzi. W chwili incydentu na ulicach Liverpoolu mogło bawić nawet się siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Parada piłkarzy pozdrawiających kibiców z piętrowego autobusu była kulminacją długo wyczekiwanego sukcesu tego klubu. Tymczasem według świadków cytowanych dzisiaj przez media, kierowca mógł wpaść w panikę, gdy kibice zaczęli uderzać w szyby jego auta. Zamiast wyłączyć silnik, miał przypadkowo nacisnąć pedał gazu, taranując dziesiątki osób po drodze. Zaraz po zdarzeniu mężczyzna został obezwładniony przez uczestników tej parady. Policja zatrzymała go na miejscu, chroniąc przed samosądem, do którego mogło dojść. Dziś już wiadomo, że usłyszał zarzut usiłowania morderstwa. Śledztwo trwa, a motyw działania sprawcy jest niestety nieznany, choć informacje w mediach pojawiły się chwilę temu mówiące o tym, że mógł być pod wpływem narkotyków. Z Liverpoolu dla Oka na Świat, Artur Kieruzal, Telewizja Polska.
Kanada teraz, która udowadnia, że jest we wspólnocie narodów, a nie w Zjednoczonych Stanach Ameryki. Wizyta na inauguracyjnym posiedzeniu nowego parlamentu króla Karola i jego mowa tronowa miały przypomnieć, że to brytyjski monarcha jest głową tego państwa. O wszystkim opowie teraz Patrycja Cieślak.
Powitanie króla. Karol trzeci został ciepło przyjęty nie tylko za sprawą promieni słonecznych, ale też kanadyjskich władz na lotnisku w Ottawie.
Uh, the Prime Minister, Mister Carney, invited him uh, as a strategic move to show the Americans that we have a constitutional monarchy.
Zaprosił go tutaj premier Carney. To strategiczny ruch, ma pokazać Amerykanom, że mamy monarchię konstytucyjną, różnimy się od nich.
We're different from them.
Przyjazd króla i jego przemówienie będzie nas kosztować około miliona dolarów. Moglibyśmy zaoszczędzić te pieniądze i przeznaczyć je na pomoc bezdomnym w centrum Toronto.
It is with a deep sense of pride and pleasure my wife and I join you here today, Canadians coming together in a renewed sense of national pride.
Chodzi o tę mowę tronową, która rozpoczęła sesję nowego parlamentu. Przejdzie ona do historii. Brytyjski monarcha zrobił to po raz trzeci. Wcześniej matka Karola wygłosiła takie przemówienie najpierw w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku i dwie dekady później.
Today, Canada faces another critical moment.
Dziś Kanada stoi w obliczu kolejnego krytycznego momentu.
Democracy, pluralism, the rule of law, self-determination, and freedom are values which Canadians hold dear.
Demokracja, pluralizm, rządy prawa, samostanowienie i wolność to wartości, które Kanadyjczycy cenią i które rząd jest zdeterminowany chronić.
Brytyjski monarcha jest jednocześnie głową Kanady, która podobnie jak na przykład Australia czy Nowa Zelandia wchodzi w skład Wspólnoty Narodów, a jego przemówienie w parlamencie, które powstało w konsultacji z kanadyjskim rządem, jest odpowiedzią na kilkukrotne prowokacyjne sugestie Donalda Trumpa dotyczące możliwości aneksji tego kraju przez Stany Zjednoczone i wojny handlowej.
This year, we mark the eightieth anniversary of V E Day.
Wypowiedzi na temat aneksji Kanady przez Stany Zjednoczone już się zakończyły. Donald Trump już o tym nie mówi. Jesteśmy zachwyceni z przybycia króla. Są jednak łatwiejsze sposoby na komunikowanie się z nami. Carney może zadzwonić do prezydenta Trumpa w każdej chwili.
Trump nałożył na nas wiele ceł, przez co zwłaszcza my, mali przedsiębiorcy, borykamy się z wieloma problemami. Dlatego przybycie króla z naszej perspektywy jest dobrym sygnałem wysłanym do Trumpa, że Kanada nie jest na sprzedaż.
Negocjacje dotyczące ceł odwetowych, które prowadzi Ottawa z Waszyngtonem, nadal trwają. Obecnie w większości przypadków utrzymują się na poziomie dwudziestu pięciu procent. Wojna handlowa zahamowała także ruch turystyczny, zwłaszcza w regionach przygranicznych. Amerykanie stanowili prawie siedemdziesiąt dziewięć procent zagranicznych podróżnych w trzecim kwartale ubiegłego roku.
Where are you visiting from?
Władze Quebecu chcą wrócić do tego trendu. Ruszyły z medialną kampanią reklamową Chodźcie się przytulić. Jest zaprzeczeniem tego, że Kanadyjczyk Amerykanowi wilkiem.
Doktor Marcin Gabryś, Instytut Amerykanistyki i Studiów Polonijnych Uniwersytetu Jagiellońskiego, jest pierwszym gościem programu Oko na Świat. Dobry wieczór. E, czy król Karol przyleciał do Kanady, by zaznaczyć, że tu jest jeszcze brytyjskie imperium? No teraz trochę to się inaczej nazywa.
Kanady, zresztą to jest jego dwudziesta wizyta w, w Kanadzie już w całej historii, po to, żeby zaznaczyć, że Kanada jest suwerennym państwem, które ma tego samego władcę co Zjednoczone Królestwo, ale ten król nosi tytuł króla Kanady. I Karol trzeci w ostatnich tygodniach dosyć często publicznie przypominał, że jego oficjalny tytuł to nie jest tylko i wyłącznie tytuł króla Zjednoczonego Kanady. I zresztą po raz pierwszy w historii Kanady to właśnie ten monarcha oficjalnie w Kanadzie posługuje się, w jego oficjalnej tytulaturze znajduje się tylko nazwa Kanady, nie ma Zjednoczonego Królestwa. Więc to cel był jasny, żeby pokazać, że Kanada jest niezależna, niepodległa, suwerenna, ma tego samego monarchę i ten monarcha to jest człowiek, którego Donald Trump szanuje, w jakiś sposób uznaje za równego czy godnego przeciwnika, więc można wykorzystać tą postać, tak myślę, zakładał premier Mark Carney do tego, żeby wzmocnić pozycję przetargową Kanady w negocjacjach z Donaldem Trumpem.
Zastanawiam się, albo przypomnijmy naszym widzom, jaka jest relacja między królem Karolem a rządem kanadyjskim. Taka sama jak z rządem brytyjskim, czy luźniejsza?
To znaczy, że te decyzje, które Karol podejmuje jako król Kanady, to są decyzje, które, na które no, musi wyrazić zgodę kanadyjski gabinet, czyli Mark Carney i ministrowie. I tutaj on siedzi w tym samym momencie, czy nawet na więcej niż dwóch, bo państw we Wspólnocie Narodów jest obecnie czternaście, których Karol jest głową. Natomiast to oznacza, że jeżeli są jakieś decyzje, które no właśnie dotyczą Kanady, tak jak w tym wypadku wygłoszenie mowy tronowej, ale też ta cała aktywność, którą Karol i, i królowa Kamila podejmowali w czasie wizyty w Kanadzie, to ona jest robiona i doradzają mu wyłącznie członkowie gabinetu Kanady. I, i warto o tym pamiętać, bo niekoniecznie to, co dzisiaj przeczytał Karol trzeci, podobałoby się ministrowi Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii. Natomiast no, te decyzje podejmowali Kanadyjczycy i, i to w ich imieniu, jako ich głowa państwa przemawiał Karol trzeci. To często umyka taki, taki niuans, ale ten niuans jest bardzo istotny. Zresztą warto popatrzeć na te obrazy, które Państwo pokazują, bo one są bardzo symboliczne, zwłaszcza jak się porówna, w jakim, w jakim otoczeniu ta mowa tronowa była wygłaszana w porównaniu do, do tego i Wielkiej Podobne uroczystości. Mamy nie tylko polityków, polityczki, ale mamy też przedstawicieli rdzennych narodów Kanady. Mamy pierwsze narody, mamy Inuitów, mamy Metysów. To są te grupy społeczeństwa kanadyjskiego, które mają bezpośrednią relację z królem, z koroną. Najpierw była to korona brytyjska, ale po tym, jak Kanada się uzależniła od Wielkiej Brytanii pod tym względem, a to stało się no, już prawie sto lat temu, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, to to jest relacja z koroną Kanady i Karol trzeci no to wyraźnie pokazał, tutaj ta symbolika była bardzo wyraźna i te pióropusze na, w sali Senatu, gdzie ta mowa tronowa była wygłaszana, to były doskonale widoczne.
Miejmy nadzieję, że to zahamuje aneksję, ambicje aneksyjne Donalda Trumpa. Doktor Marcin Gabryś, Instytut Amerykanistyki i Studiów Polonijnych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję. Ukraina wciąż pod rosyjskim ogniem. Wściekłość Donalda Trumpa najwyraźniej nie robi wrażenia na Rosjanach. Miniona noc i dzień upłynęły pod znakiem zmasowanych ataków na Ukrainę. Raport w tej sprawie ma Jan Szlempo.
sześćdziesiąt dronów ostatniej nocy, niemal tysiąc od soboty. Rosjanie intensyfikują ataki na Ukrainę, celując między innymi w Kramatorsk czy Sumy. Oba miasta są dalej od siebie niż od linii frontu.
Była czwarta trzydzieści. Usłyszałam eksplozję, pierwszą, drugą, trzecią. Wyszłam na zewnątrz. Wszędzie były odłamki.
Szczerze mówiąc, to przerażające i smutne tu być, kiedy zdajesz sobie sprawę, ile tu zginęło osób. To miejsce jest przesiąknięte krwią. Trudno się z tym pogodzić.
Wojska rosyjskie przejęły kontrolę nad czterema wsiami w pasie przygranicznym obwodu sumskiego na północnym wschodzie Ukrainy. Moskwa może dążyć do stworzenia strefy buforowej w tym rejonie, co ułatwi im poszerzenie ofensywy.
Rosyjskie ataki stają się coraz bardziej bezczelne i coraz poważniejsze. Tyle dronów wysłanych przeciwko nam, do tego pociski balistyczne i pociski manewrujące. To nie ma sensu militarnego. Jest oczywistym wyborem politycznym Putina, wyborem Rosji, by kontynuować walki.
Prezydent Ukrainy zdecydował również o dodatkowym finansowaniu krajowego programu rakiet balistycznych, aby przyspieszyć ich produkcję. I to kilka godzin po kluczowej dla Kijowa decyzji, która dowodzi, że Niemcy obierają inny kierunek niż ten wyznaczony przez Olafa Scholza.
Nie ma już ograniczeń ani ze strony Brytyjczyków, ani Francuzów, ani nas, ani Amerykanów. To znaczy, że Ukraina może się bronić również atakując pozycje wojskowe w Rosji. Jeszcze niedawno nie mogła tego robić z niewielkimi wyjątkami. Teraz może. W żargonie nazywamy to ogniem dalekiego zasięgu, czyli wyposażeniem Ukrainy w broń atakującą cele wojskowe w głębi kraju.
Kreml odpowiedział również na froncie, tak zwanym dyplomatycznym.
Słowa pana Merza kolejny raz prowadzą nas do wniosku, że decyzja o zezwoleniu Ukrainie na atakowanie celów na terytorium Rosji została podjęta dawno temu, a wcześniej była utrzymywana w tajemnicy.
Od początku pełnoskalowej wojny ponad dwustu ukraińskich jeńców zmarło w rosyjskich więzieniach, informują dziennikarze A P, opierając swój raport na danych pochodzących od organizacji pozarządowych, O N Z u, rządu, lekarzy i rodzin. O N Z twierdzi, że dziewięćdziesiąt pięć procent jeńców ukraińskich było poddawanych torturom.
There will only be peace in Europe once Putin is out of power, once Russia uh, is governed by a normal, legitimate, democratically elected government that will respect both
Pokój w Europie zapanuje dopiero wtedy, gdy Putin straci władzę, gdy Rosją będzie rządził normalny, prawowity, demokratycznie wybrany rząd.
Mówi laureat Pulitzera, znany w Rosji działacz i uwolniony już więzień polityczny Władimir Kara-Murza.
the people and will respect the civilized norms of international.
Jest ostateczna zgoda na fundusz dozbrojenia Europy w wysokości stu pięćdziesięciu miliardów euro. Decyzję podjęli unijni ministrowie do spraw europejskich. O tym, jakie szanse daje unijnym krajom zatwierdzony fundusz, opowie nasza korespondentka w Brukseli Dorota Bawołek.
sto pięćdziesiąt miliardów euro w funduszu na dozbrajanie Europy, pierwszym takim w historii wspólnoty, zatwierdzono w ekspresowym jak na Unię czasie zaledwie dwóch miesięcy. Polska prezydencja wynegocjowała również, by w pierwszym roku obowiązywania funduszu środki z niego można było przeznaczać na inwestycje i umowy już zawarte tylko przez jedno państwo, choć docelowo pieniądze z funduszu mają trafiać do firm zbrojeniowych z co najmniej dwóch europejskich państw, by w ten sposób rozwijać współpracę w zamówieniach obronnych i europejski przemysł zbrojeniowy.
Oprócz tego, że Europa będzie bezpieczniejsza, bo będzie miała, miała możliwość produkowania sprzętu i amunicji większej ilości, ale to jest też gigantyczna szansa dla, dla rozwoju naszej gospodarki. To jest taka dźwignia dla całej gospodarki. Także to są same plusy dla polskiego, dla polskiego przemysłu.
trzydzieści pięć procent środków z funduszu nadal będzie można wykorzystywać na komponenty z państw trzecich, między innymi ze Stanów Zjednoczonych czy Korei Południowej. Fundusz opiera się o pożyczki, które Komisja Europejska zaciągnie na rynkach finansowych, a ich gwarantem będzie unijny budżet. Państwa członkowskie, które zdecydują się skorzystać z tych kredytów, spłatę na ich czas będą miały do dwa tysiące siedemdziesiątego roku. Dla programu Oko na Świat Dorota Bawołek, Bruksela.
Doktor Kamil Zajączkowski, dyrektor Centrum Europejskiego Uniwersytetu Warszawskiego. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No właśnie, ministrowie do spraw europejskich państw unijnych podpisali, zatwierdzili, znaczy mamy to, mamy ten fundusz?
Tak, on w zasadzie za kilka dni on będzie już funkcjonował. Państwa, każde z państw członkowskich będzie miało sześć miesięcy do tego, na, na to, by ewentualnie złożyć swój projekt. No i oczywiście ten fundusz będzie funkcjonował do trzydziestego roku. On jest bardzo korzystny z tego powodu, że Ta spłata będzie obowiązywała do dwa tysiące siedemdziesiątego roku. No to nigdzie na rynku nie ma takiego, tak, takich kredytów.
Tak długotrwałych kredytów.
Natomiast to jest jakby jedna kwestia, te sto pięćdziesiąt miliardów, ponieważ to trzeba widzieć w szerszym kontekście, a więc to jest sześćset pięćdziesiąt miliardów, które mają przeznaczyć łącznie państwa członkowskie Unii Europejskiej. To są też pieniądze, ewentualne pieniądze z rynku prywatnego, a więc to jest początek budowania europejskiego przemysłu zbrojeniowego i europejskiego potencjału. Natomiast od razu powiem, ta decyzja jest ważna, natomiast trzeba być świadomy, że jest dużo wyzwań i jestem troszeczkę sceptyczny co do szybkości tego.
No bo właśnie, zastanawiam się, sto pięćdziesiąt miliardów euro w tym budżecie, mówi pan o sześciuset miliardach. Jest na co wydawać te pieniądze? Czy tu będzie problem? Bo nie mamy fabryk, bo nie mamy przemysłu, bo
W, w, są jakby trzy podstawowe kwestie. Po pierwsze, pieniądze są ważne, natomiast już specjaliści, już badacze i ja sam mówię, że wydatki Unia Europejska wydaje o trzydzieści procent więcej niż trzy lata temu, a więc pieniądze są. Problemem jest jakość, quality i tak zwana interoperacyjność. Dam jeden przykład, bo widzowie sobie to doskonale wyobrażą. W Europie jest, korzystamy z, ze stu osiemdziesięciu systemów uzbrojeń, uzbrojenia. W Stanach z trzydziestu. Kolejny przykład. Fra-, e, Francja, Niemcy i Hiszpania budują samolot szóstej generacji. W tym samym czasie Wielka Brytania, Szwecja, Włochy budują swój samolot szóstej generacji. I tych przykładów mógłbym mnożyć, a więc kwestia właśnie tych wspólnych zakupów. To może być dobry pomysł. Natomiast właśnie te sto pięćdziesiąt miliardów zwyciężyła opcja Polski, że w ciągu pierwszego roku będzie można, będzie jeden kraj mógł korzystać, w sensie będzie można składać projekty jednopaństwowe. Natomiast od, od kolejnego roku trzeba będzie tworzyć koalicję co najmniej dwóch państw.
koalicję. Aha.
A to kiepsko idzie.
No, może będzie się udawało, tylko zastanawiam się, czy te pieniądze wydane zostaną w Unii, czy wydamy je na przykład w Stanach Zjednoczonych.
Doskonałe pytanie, dlatego uważam, że Donald Trump pomimo tego, że dużo krzyczy, to podpisze do dziewiątego lipca, bliżej dziewiątego lipca podpisze umowę z Unią Europejską, ponieważ oczywiście sześćdziesiąt pięć procent ma być wydawana z tych stu pięćdziesięciu miliardów, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć procent ma być wydawana w, w Europie, trzydzieści pięć procent poza Europą, w tym ze Stanami.
Mhm.
Ale uwaga, Jeżeli dane państwo spoza Europy nie ma takiej umowy, jak ostatnio Wielka Brytania podpisała z Unią Europejską, to nie będzie mogła, dane państwo nie będzie mogło korzystać z tych trzydziestu pięciu procent tych funduszy. Ja słyszałem tak nieoficjalnie, że firmy europejskie, to o czym pan redaktor tak. mówił, już się przygotowały na tą opcję, że nie podpiszemy porozumienia o partnerstwie i bezpieczeństwie ze Stanami, to i tak już zrobią firmy europejskie taki myk, że i tak będą kupowały część w Stanach Zjednoczonych, bo my na to nie jesteśmy przygotowani. Nawet ten proces budowania fabryk to jest około dziesięciu lat.
A no tak. Zastanawiam się też, jak będą rozliczane te pieniądze. Przyjęty zostanie taki sposób jak z K P O, czyli takiego uproszczenia rozliczania tych pieniędzy?
On ma być, on ma być uproszczony, natomiast de facto nikt jeszcze nie wie, jak to będzie, ponieważ
Pytam dlatego, że zawsze nas pochłaniała biurokracja.
biurokracja, tak, tak. On ma być uproszczony i dużo szybszy, bo y, i tak jesteśmy opóźnieni w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Też kolejny przykład. W ciągu dwudziestu ostatnich lat, przed wojną w Ukrainie, y, y, Europa zwiększyła wydatki obronne o dwadzieścia procent, Stany Zjednoczone o sześćdziesiąt procent, Rosja o trzysta procent, Chiny o sześćset procent.
Tak.
To nawet gdybyśmy teraz wpompowali bardzo dużo pieniędzy, to i tak jesteśmy w tyle. Natomiast to ma być uproszczone, ma być mniej biurokracji i to ma, i co jest nowością, mają też być pieniądze z funduszu, z Funduszu Spójności i Strukturalnego. A więc to jest dosyć istotne dla takich państw jak Polska czy państwa Europy Środkowo-Wschodniej, żeby umiały wykorzystać te pieniądze w taki sposób, żeby co będziemy budować czy tworzyć, miało tak zwane podwójne zastosowanie, czyli i dla celów cywilnych, i dla celów obronnych. I jedna rzecz jeszcze, która jest dosyć ważna, i tutaj może Polska no, będzie musiała budować też i koalicję. Bardzo mało jest wydatków na badania i rozwój związane z obronnością, to jest sześć procent i Unia Europejska też na to będzie chciała postawić.
Mhm.
Natomiast no, oczywiście kluczem jest to, czy będzie wola polityczna i pamiętajmy, wbrew temu, co niektórzy kandydaci na prezydenta mówią, e, polityka bezpieczeństwa i zagraniczna jest domeną państw członkowskich i tak zostanie.
Doktor habilitowany Kamil Zajączkowski, dyrektor Centrum Europejskiego Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo dziękuję.
Pięknie dziękuję.
Drużyna Napoli na watykańskich salonach. Mimo że papież rodem z Ameryki raczej woli mniemam futbol amerykański lub baseball, to jednak próbuje także europejskiej fascynacji piłką kopaną. Jak udała się piłkarska audiencja w Watykanie? Jan Szlempo.
Piłkarze, trenerzy i sztab szkoleniowy. Nie na boisku, a w sali klementyńskiej w Pałacu Apostolskim. Nie w dresie, a w garniturach. Papież Leon czternasty przyjął reprezentację Napoli, gratulując im zdobycia czwartego w historii Mistrzostwa Włoch.
Quanto il calcio sia popolare in Italia e praticamente in tutto il mondo.
Wiemy, jak popularna jest piłka nożna we Włoszech i praktycznie na całym świecie. Wartość społeczna takiego wydarzenia, wykraczająca poza aspekt czysto sportowy, jest przykładem znaczenia zespołu pracującego razem, gdzie talenty jednostek służą całości.
E allora, anche sotto questo profilo, mi sembra che il valore sociale di un avvenimento come questo. Finiamo con la benedizione.
Amerykanin przypomniał zawodnikom, że ich misja wykracza poza piłkarską murawę.
Il Signore sia con voi. Bisogna stare bene attenti alla qualità morale dell'esperienza sportiva a livello agonistico.
Musimy być bardzo ostrożni co do moralnej jakości sportu w kontekście rywalizacji. Stawką jest ludzki rozwój młodych ludzi.
Leon czternasty woli baseball i tenisa, ale jeśli chodzi o piłkę nożną, podobno jest fanem ligowego rywala A S Romy. Z radością przyjął jednak pamiątkowy trykot.
Na tej koszulce jest napisane Leon czternasty. Są też na niej podpisy wszystkich zawodników. Jest też numer dziesięć, czyli świetny gracz ofensywny.
Zdobycie mistrzowskiego tytułu przez Napoli to dla ich kibiców jak cud.
بوليتانو تنطلق العرضية نحو مكتوميني.
Świętują już od pięciu dni. Wczoraj w paradzie na nadmorskiej promenadzie w Neapolu bawiło się razem ponad dwieście tysięcy osób. Bo podobno ze wszystkich rzeczy nieważnych piłka nożna jest najważniejsza.
Hmm. Podobno to najgłupszy konkurs na świecie, do tego ryzykowny, ale bardzo wiele osób niezwykle dobrze się przy nim bawi. Zawodnicy dojrzewają do decyzji o udziale w zmaganiach przez przynajmniej rok, ale to i tak krócej niż ser turlający się po zboczu, a z którym zamierzają się ścigać. W brytyjskim Gloucestershire, jak co roku, śmiałkowie z całego świata pobiegli za turlającym się ze wzgórza serem.
Mu już się nie poturla. Redakcja nadwyrężyła jego okrągłość. Mogę się najwyżej do niego pouśmiechać. Niepotrzebne są te wszystkie komentarze i skojarzenia. Uśmiecham się też do Moniki Owczarek, która dziś debiutowała w roli wydawcy naszego programu. My widzimy się jutro o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć, a już czeka na Państwa Joanna Śpiechowicz z najświeższymi informacjami. Proszę zostać z T V P Info.